Witam, powiem dzisiaj trochę o sieczkarni John Deere z serii sześć tysięcy. Jak użytkować, na co zwracać uwagę, jak nie popsuć. Mam tutaj na przykładzie taką sześćdziesiąt sześć dziesięć. Miałem nagrać filmik wcześniej, ale zdążyłem sprzedać parę rzeczy. Trochę to jest rozgolona, ale powiem co najważniejsze. Może zacznę od rzeczy, które najczęściej się psuje. Czyli od silnika hydraulicznego rewersowania gardzieli lub ostrzenia. Do tego służy. Jak, jak go zepsuć? Otóż psuje się go z winy operatora szczególnie. Jeżeli się przełącza rewersowanie nagle i do, do przodu, tak? Header. Trzeba poczekać, odczekać, aż stanie talerz, nie wiem, czy to macie dziobowy, czy ten kemper, czy kemper stanie, aż się przestaje wszystko kręcić, dopiero włączamy do przodu. I to samo do tyłu, jak rewersujemy, przestaje to się kręcić, dopiero włączamy do przodu. Jeżeli nie czekacie, tylko przełączacie to tak od razu od strzała, przód, tył, przód, tył, no to nie dziwcie się, że wam to się rozwala. Druga sprawa. A co tu jeszcze, na co zwracać uwagę? Może taki ciekawostkę powiem tutaj, jak do czego ustawiać noże. Ten pręt tutaj, on powinien być tutaj u góry, nie? Jak się zamyka go. A do ustawiania noży jest właśnie takie drugie tutaj miejsce. Teraz mam gardziel otwarty, to fajnie jest, nie? No bo zawsze lepiej otworzyć, lepsze dojście, ale nie trzeba tego robić. Otwierać. Tutaj są takie jeszcze, takie coś macie przykręcone, żeby zdjąć ostrzałkę lub to się odchyla do góry. Dwie śrubki tu tylko odkręcacie i to się odchyla do góry. Tą klapę macie, macie dojście teraz tutaj z góry do noży. Także nie trzeba w czasie pracy, jak coś tam się rozwali, to nie trzeba. I do tej, właśnie do tego pręta wtedy sobie możecie ustawiać, tak jak gardziel, gardziel sobie zamkniecie. Eee, z takich tam rzeczy, co tam, detektor, jak wam nie działa, to nie będzie wam działać ostrzenie, bo to jest razem zespolone. Razem, razem elektronicznie to jest spięte. Także się nie dziwcie, jak wam detektor nie działa, to i ostrzenie wam nie będzie działać. Co jeszcze? Zwracajcie uwagę tutaj na te sprzęgło, które ja mam zdemontowane już. Może się załączać tak, że jest takie jep i chodzi. Może się pomału załączać. Yy, tam na tej płytce głównej jest taki impulsator, który służy od tego, żeby właśnie się płynnie to załączało. Podaje impulsy tutaj do tych cewek na dole, żeby to pomału ten olej tam dobijało. Jak ten impulsator się rozwali, no to jest włączanie od razu takie twarde, tak?
No też za pracę tego ten akumulatorek ciśnieniowy tutaj służy od tego też, żeby to miękko się bardziej włączało. I tutaj taki czujniczek, ja tu mam go teraz zdemontowanego. Tutaj przychodzi taki czujnik. Ten czujnik jest też od ciśnienia, jakie jest nabite tutaj przez ten króciec. Jak ten czujnik będzie zepsuty, to będzie wam też wariowało, będzie rozłączać, będzie się tam efekt ślizgania sprzęgła będzie, albo, albo nie będzie w ogóle włączał, tak? Sprzęgła. Eee, co tu jeszcze takich rzeczy tam? Hmm. Stalnica to... A, gniotownik jeszcze, może coś o gniotowniku powiem. Tutaj w tych sieczkaniach są bardzo, no... Musi, walce troszeczkę będą zdarte, już się będzie wam gniotownik zapychał. A właśnie, zapychanie gniotownika, o. To jest następny temat. Za, od czego się zapycha gniotownik? Pierwsza sprawa. Może się zapychać od dna bębna. Pod spodem jest taka blacha. Jak dno bębna jest wytarte, są w nim dziury. Masa się tam blokuje i nie dorzuca wam tej masy dobrze i może się blokować i od tego już, już się może zapychać. Źle ustawione, musi to być ustawione, dostawione też do noży, żeby to yy, jest w instrukcji tam ładnie to wszystko opisane, jak ktoś ma instrukcję. Musi w środek walców wlatywać ta sieczka, wtedy będzie wam to ładnie ciągnęło. A jak wrzuca gdzieś tam w górny albo w dolny walec, no jak są ostre walce, będzie ciągnęło, ale jak już są trochę przydarte, już może się zapychać, tak? Później może się zapychać też od pasków, tak? Jak dacie paski, te, te dwa pojedyncze, jakieś tam nieoryginalne, polskie, to nie nachodzi wam to długo. Najlepiej zastosować oryginalne, tak? No te tamte potrójne pasy z tamtej strony, te pojedyncze, dwustronne, to tak aż nie mają takiego. Jak się zedrą, to się zedrą, to wtedy się ślizga. Tam od nich się raczej nie ślizga, chyba że sprężyny macie naciągająco, tam słabo ustawiono. No i jeszcze może za gniotownikiem te blachy, tam cały gniotownik, tak, to już tam w środku muszą być te blaszki po bokach zgarniające, dobrze ustawione, te, te wal, walców te, co czyszczą, do, też dostawione, też tam może się napychać sieczki, może się zapychać. Kanał ten między gniotownikiem a wentylatorem. Tutaj ten kanał też, tam blacha się lubi wydrzeć, zadrzeć, jakaś zadra i już też będzie tam za wentyl-, przed wentylatorem się będzie wam pchało to. Dalej idziemy, wentylator. Co zrobić, żeby wyrzucała, tak? Z reguły czasami tam nie przerzuca przez ciągnik. Zaraz wam pokażę. Tutaj te łopaty muszą być takie ładne, jak są tu na przykład. Są tutaj nowe.
Ech, tutaj nie widać tego. Tam, hm. Tutaj tak głębiej tam jest taka blacha, taka przychodzi z góry. I dosłownie łopata musi do tej blachy dosuwać tylko tyle, żeby nie trącała. Tak samo musi być też do dna tam dostawione. Jak tak będzie dostawione te łopaty, te łopaty się tutaj yy, można je wysuwać. To będzie wydmuchiwać na pewno sieczkę, bez problemu. Ważne jest też, żeby ten komin tak zwany nie był spawany, tak? Spawany, łatany, tak jak jest tutaj. Bo to też to utrudnia wy, wyrzut masy i to już się nie będzie tak rzucało, jak, jak ma rzucać prawidłowo. Jakbyście jeszcze mieli jakieś problemy z sieczkarniami z serii sześć tysięcy, mam części do takich sieczkarni. Także no, specjalistą nie jestem, są pewnie lepsi ode mnie specjaliści, ale coś mogę pomóc.